Witamy w kiczowych wiadomościach. Oj, nazbierało się, 2 dni bez odcinka. Podsumowanie miesiąca. Delord zdradza, ile Bruce dostał za walkę. Mamon Challenge z Sucharem. Wypowiedział się o Tubsonie. Nowa fala Robloxowiczów. Wuja Nitro. Nieuczesana ostro jedzie po Kasix bez hamulców. Wielkie projekty Bungie. Nex o Kiku. Gembicz z grubą współpracą Giorgio. Afera Pajalokowa. 100 koła kary? No i cała reszta śmietanki. Lecymy z bomby są rozdziały, bo było 3 koła lajku, więc teraz też dawaj lajka, a my zaczynamy. Szybkie newsy. Sylwester Wataha Wardęga zaczepia naszego ukochanego aktora Aleksandra Kardasiowa.
Bo Sandra, no widać, że potrzebuje podpowiedzi, a widać, że ona ma parcie, żeby być numerem 1, jeśli chodzi o branżę dla dorosłych w Polsce.
Czemu on ma mikropod?
No to ja polecam, tutaj ostatnio jest Random Bruce trochę bardziej popularny. Polecam się zainteresować, jakie filmy on lubi oglądać, nagrać coś takiego, żeby podpasować się w jego klimaty. Ja akurat jestem ze wsi, mogę też popytać sąsiadów.
Nic dziwnego, że każdy się czepia Alieka, bo ostatnio mówiliśmy, że dostał propozycję od organizacji frikowych. Paweł Delord Szabla zlikował, ile Aliek zarobi za walkę, gdy ją przyjmie.
Ja pojadę.
Ciekawe, czy Olek zgodzi się dołączyć do którejś z organizacji. Kaska tam nie mała.
Uwaga, likuję. Zaproponowali Olkowi 600 tysięcy złotych.
No a jak mowa o... Nic dziwnego, że teraz już uniwersum bąbelowe zaczepia Kardasia. Jak mowa o grubej kasie, to Pajalok pochwalił się, iż dostał 100 koła kary od Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Nie wiadomo dokładnie za co. Plota jest, że za niewpisanie się na jakąś tam listę, a druga plota, że za tą stronkę taką do oglądania filmów z widzami. Streamerzy oczywiście panika. Biedny Demons ze stresu nawet się zapowietrza na swoich live'ach.
To jest wojna. Ej, na piętrze, na piętrze, na piętrze.
Ale już sprawę ogarniają menadżerzy i niedługo wszystko będzie jasne. Jak już małostkowe sprawy są odhaczone, to czas przejść do poważnych newsów. Susfole napadają chatę Bagietsona Michaela.
Ma kurwa ten.
Naprawdę? Bigo, bigo, bigo.
Pompę. Co?
Co, Worda gra?
Ja Kurwa! I dlatego ja wcale nie chciałem kurwa to grać! Bo debile podchodzą pod kampę, otwierać drzwi i się wpierdalają.
A co się dzieje? No to nie wychodź teraz, zaraz ci podejdą chłopaki. Ej, Chopin, idźcie pomóżcie bagiecie, bo się
Ty, kawaler, co ty?
Dzięki Bogu Baranek Boży potrafi ogarnąć nawet takie bydło.
Skoro spadłeś?
Wiele osób narzeka, że nie ma multasa w naszych wiadomościach, ale my serio nie nadążamy. Tam jest inny świat. Gwiazda internetu o olbrzymiej publice ostatnio miała rekordową ilość widzów. Nie potrafimy nawet opisać, czym był ten brainrot.
Jak się używa? Jak się używa? Jak się używa?
Łomo kombo mi zrobi!
Używa!
Ej!
Zielona dla Multasa za bycie bardziej pobudzonym od Zgorzyka. Bandura Kartel po ponad 6 godzinach nawalania z Włodarem w pontony ukończył gierkę.
No szybko, ale jest dobrze. Nie wybijemy. Przychodziliśmy za pierwszym, teraz też, dawaj. Dobre, raz, dwa.
Rozjebałem. Ogień, Włodar! Ogień, skur...
Ale guzik, ale jakiś guzik tu jest.
Jebać ten guzik, tą kur...
Do zielonego!
Włodar. Uspokój! Was chyba pojebało.
Emocji było wiele, ale w końcu się udało.
Spokojnie, Włodar, spokojnie. Włodar.
Dobra, błagam cię, Patryk.
Dawaj.
To jest jakbyśmy cię pierwszy raz lizali. To jest ten moment. Ja pierdolę.
Popatrz. Patrz.
Ostatnie 5 minut.
Jest, kurwa! Ja pierdolę!
Menders ma dosyć shipowania
Co jest w tej grze fajnego? To jest coś ala Jump King tylko we dwójkę?
jej z Delordem i ma dosyć memowania widzów z ich pseudozwiązku. Przy okazji pocisnęła szabli, że ten kocha się z Sucharem.
Muszę wam coś powiedzieć. Ja i Delord to się nie wydarzy. Jest wiele czynników, które na to wpływa. Przede wszystkim związek Delorda z Sucharem. Także tak.
Gratulujemy redakcją Mózgu dla Awmusi. Żona Artura Gnębicza dostała bana na Twitchu za przeliterkowanie na czacie C-Worda. Duża różnica względem wolności na Kicku. A jak mowa o Gnębiczu, to administratorowi Kika udało się w końcu porozumieć z automaty Giorgio 5.
Wiozła.
Tommy Hank Flingle. No witam, witam, witam. Dobra, dam wam moda. Wyślij mi dwa swoje linki i ja was wbiję na moich moderatorów. Pozdrawiam, dział Kik.
Okazało się, że Giorgio nie tylko chciał od adminów Kika ochrony przed atakami hakerskimi, ale również tłustej kasy za współpracę.
Mam takie pytanie odnośnie współpracy. Żeby podpisać jakiś kontrakt, jakieś współpracę, banery reklamowe, napisz mi, jak to wygląda.
Widzom i Gębiczowi udało się skołować współpracę dla George'a.
Wpisz do Merghaniego, czy dołoży? <laughs> I taki, to jest baner, kurwa. Tutaj byłby baner. <laughs> Kurwa. Pokazał. <laughs> Kurwa. Ja pierdolę hit. <laughs> Dobra.
No to już jest petarda bardzo.
Dobra, ja wam opowiem taką anegdotkę. Jak Giorgio był wtedy w tym swoim piku, że wszyscy mu tam mówili automaty, coś tam, we wtorek automaty, to jeden bookmacher chciał zasponsorować George'a, żeby po prostu został twarzą ich tam na jakimś banerach, na jakichś socjalach na jakiś czas. Dosłownie nic więcej nie musiał robić. I z tego dobry hajs był. Naprawdę, naprawdę grube, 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 grube tysiące. No i jedna osoba skontaktowała się z George'em i mówi: Giorgio, słuchaj, ty, byśmy to dogadali, wiesz, Giorgio zainteresowany, wszystko spoko. No i się umówili na następny dzień tam w jakiejś restauracji w Poznaniu bodajże, że no, że jakby dobiją deala, nie? No i następny dzień ta osoba jedzie do restauracji, siedzi sobie w tej restauracji, no wiesz, mija tam 5 minut, 10, 20. Chuj, zadzwoni. Dzwoni do chłopa i mówi: Giorgio, o której ty będziesz? A on, a kto dzwoni? No jak kurwa kto dzwoni? Umówiłeś się ze mną. Ja cię nie znam i się rozłączył. No. No wiem, że to opowiadałem, ale nie wszyscy muszą to wiedzieć, nie?
Kurwa, nie mogę. Ja pierdolę, się zesram.
Ostatecznie był tak nadupcony, że ustawi banery na kolejnej transmisji. Były też lekkie zgrzyty pomiędzy agencjami reklamowymi, bo więcej osób chciało wziąć Giorgio pod swoje skrzydła.
Patrzę, dobra mordko, żartowałem, możesz oglądać George'a i mo się nie wpierdalaj na... Czekaj. Dobra mordko, żartowałem, możesz oglądać George'a i no się nie wpierdalaj na czaty. Ustalmy fakt o niepełnosprawnych, bądźmy jak Bentrop i Molotow.
Puszek nie ma już od miesiąca. Żadnych puszek nie ma już od miesiąca.
No, już to nie wiem, co ci powiedzieć szczerze.
Nie, nie chce mi się tego drona odpalać.
Z Jasperem kiedyś gadałeś, z Mamonem też. To też trochę taki, wiesz.
Nie chce mi się tego drona. Nie chce mi się tego.
Dobra.
Tak to se opaśniczek ciupie z bagietką. Cinkrofy se zakład o zgolenie glacy w Lola mają, XN też ciska w Lola na streamie, nawet nie przejął się powrotem mentora, on po prostu żuli odklejony w Lola dzień i noc. Witold Gucio Tacikiewicz bierze przykład z Mamita, zamówił kilka rękawów gamingowych.
A tak, z nowinek jakby ktoś pytał, mimo że nikt nie pytał, zamówiłem dwie nowe podkładeczki, 6 nowych rękawów z różnych materiałów.
Jakich rękawów, o co chodzi?
<laughs> Jak się myszka ładuje, to bungee na myszkę zamówiłem, ale nie użyję go.
Jak padło słowo mamit, to rozpoczął on zakład z sucharem w speedruny, przegrany ustawia jakiś tam awatar, jaki chce druga osoba. Oczywiście jest dużo klipków.
To Mamon gra lepiej od Suchara w Minecrafta?
Ale jeden z ważniejszych to statement Mamita na skarżenia Tubsona. Nagłośniliśmy sprawę w poprzednim odcinku. Mamon twierdzi, iż ponoć nie blokuje udziału Teworda w turnieju Lali i może on zagrać w innej drużynie niż Kamil z Płocka.
Tam pierdolicie, mówię, no to zobacz sobie.
Ale przecież ja nie blokuję udziału Teworda. Ja tylko mówię, że się nie dziwię Mamonowi, że blokuje udział Teworda.
Zaraz przyjdę, Rafał, skończę oglądać odcinek.
Ale nikt nie blokuje nic.
Jak? Może grać według ciebie?
Nie wiem, mam wyjebane w niego po prostu.
Do szklanych podkładek są rękawy, że się ręka nie kleiła? A po co mieć szklaną podkładkę?
Ale no nikt go nie blokuje, on nie był brany pod uwagę nawet, wiesz, no.
Sensor się nie gubi?
Pod uwagę byli brani ludzie, którzy brali ostatnio udział, tak? Wiesz, o co chodzi?
No ale byli też brani nowi ludzie pod uwagę.
No, ale to raczej ci, którzy teraz grali też, tak wiesz, to ci co się ten... O Boże, przekopałem.
Czyli mówisz, że nie napisałeś żadnej wiadomości, żeby...
A proplayerzy grają na szklanych podkładkach?
Nie, powiedziałem, że go po prostu mam wyjebane w niego. Ja z nim na pewno bym nie grał, pierdolę go. Nie chce mi się tego.
Dobra, chuj wie, o co tu chodzi.
Ile? Tu nie ma.
Pokazaliśmy wcześniej Domino Koksino, to jak mówił on.
Ale uciki, był 2025 największym streamerem na platformach Twitch i Kick był Next CSGO, który ponownie zapierdolił 342 godziny streamów i jako jedyny osiągnął wynik ponad milion Watch Next z kolejnym miesiącem top 1 Kiku. Drugą osobą streamujący tylko na Kicku. Rozkminka, ciekawe, ale nie wiem czy, no nie mam pojęcia. Ja nie powiem, że uważam, że Taku ma boty. Nie wiem tego. Ja tego naprawdę nie wiem.
Jak ktoś chce pełną analizę, to won na kanał Suchara. Jak daliśmy info, że według podsumowania Suchara Next to top 1 streamer miesiąca, to warto powiedzieć, że to nie bez powodu.
Oho.
Bungie miało na dniach Irela z więzienia.
Dwie są.
Od nie śpała 20 Easy.
Nowo Szukam, przyszedł świat się. Się, dobra.
Wyciągnijcie aferki trzymają się Katarzyny Paciorek, tują konopy ciskają o streamy na Kiku. No i kolejna współpraca. Kasia ma taką współpracę, że otwierasz skrzynkę i dostaje.
I ona powiedziała box. Dosłownie tak powiedziała. Mówiła, że skrzynka z losowym skinem jest zła, ale skrzynka z losową grą nie jest zła.
<laughs> Dobra.
Sergiusz Wuja Górski, czarny koń hazardu Merghani oraz najnowszy łowca z Robloxa, Sergiusz Wuja Górski.
Dobrze, no to chodź tutaj.
Ale nie...
Jesteś nowy.
Uważaj na siebie.
<laughs> Dobra, co jest?
Nie.
Jak masz na imię?
Sergiusz.
A dotkniesz mi bo ja tak lubię.
Halo? Sergiusz?
Widzowie, to jest chłop na moderatorze, od razu wam mówię.
Sergiusz?
Od razu wam mówię.
Halo?
To jest chłop na moderatorze. Nie wciągajcie mnie w afery.
Sergiusz?
Po tym streamie Nitro powiedział, że robi sobie przerwę od streamów i wypierdala za granicę. Nie dziwimy się. Żarty zrobiły się niesmaczne i możliwe, że to koniec Robloxa u Merghana.
Tak! Koniec Robloxa w Polsce.
Temat, tak.
Ja już więcej nie gram w Robloxa.
Bo z takich rzeczy nie można żartować, bo to później ten al dente wychodzi.
Do tego Kasix sama prosi Konopa o film na swojego chłopaka. Macie po żółtej i ogarnijcie pizdę, bo niektórzy nie kumają w internet i se sami gnoju narobicie. Szczur wyszedł na miasto.
Oh, afera Przechowa, widzowie. Mhm.